Cześć, witam was w kolejnym odcinku z No Man's Sky. Dokładnie, dzisiaj widzimy się znowu chyba na starcie na pokładzie frachtowca mojego. Tak. Bo skończyłem sobie na tym momencie grę, jak grałem ostatnim razem. Tutaj mam namagnesowany ferryt, bo z piratami walczyłem trochę. Była ogólnie bitwa w tym układzie. I tak, mam tutaj uszkodzony ten napęd emerylowy. Nie wiem, czy wam to pokazywałem. Nie wiem w sumie, bo się tak z... Jeżeli nie, to wam powiem, ale raczej wam tego nie mówię, bo się po prostu tak zbagowałem dziwnie we frachtowcu, jak leciałem, że po prostu zginąłem, nie? A mogłem w sumie zrobić, bo drugi raz się potem zbagowałem, jak chciałem odzyskać przedmioty. Bo wiecie, chciałem odzyskać, bo tutaj miałem trochę tego paliwa jeszcze, tutaj ten, no, moduł do zainstalowania. To mogę zrobić tak, jak zrobiłem za drugim razem, czyli po prostu do innego układu se uciec jakiegokolwiek. I już. <laughs> A tak to ja kurde zginąłem i tutaj mam, no, uszkodzenia w napędzie emerylowym, który będę musiał jednak naprawić, ale nie mam w pobliżu kadmu. Mógłbym się udać w sumie do mojej bazy, tej placówki wydobywczej, co nie jest głupim pomysłem. Tylko ja bym sobie zrobił chyba najpierw to zadanie. Mamy dostarczyć do bezpiecznego posterunku akumulator przemysłowy. Mamy gdzieś tam na planecie bezpieczny posterunek. Co to za planeta? Jakie tam warunki? Takie inne będą. Korzeń gamma, no to radioaktywna. Spoko. To bez różnicy jaka. Po prostu na nią lecimy i tyle. Tak, trochę mało ostatnio gram samemu w No Man's Sky, bo tak średnio znajduję czas, tak szczerze, powiem wam, tak szczerze i otwarcie. A bardzo bym chciał sobie grać samemu, tam troszkę, jeżeli w ogóle to grałem z ostatniego odcinka. A chciałbym, bo ja bardzo lubię sobie grać samemu. Postanowiłem, że wam w tej serii będę pokazywał tylko co nieco z tego zagram samemu, bo gra jest tyle rozbudowana, że nie będę was na odcinkach i live'ach, halo. Czemu nie chcesz lądować? O. Nie będę, że postanowiłem z tą serią, że nie będę was na odcinkach i live'ach tak totalnie męczył ze wszystkiego, co się w tej grze robi, bo bywa momentami, szczerze nie powiem, żmudna ta rozgrywka. Aczkolwiek ja lubię taką rozgrywkę. Bo no ogólnie tą grę bardzo lubię, więc tak mnie do niej ciągnie. Dobra, mamy tutaj dostarczyć ten przedmiot. To sobie dostarczamy. Okej, dostarcz przedmiot, jeden akumulator przemysłowy. Dobrze, to mamy dostarczone.
Bardzo dobrze. Jakiś statek se przyleciał. Interesujący pod względem wyglądu. Zobaczmy, co on nam tutaj ma do zaoferowania, ten statek. Słaby. Klasa B, niby całkiem spoko, ale pulu strasznie mało. Tak patrzę za statkami, bo ja bym jedyny statek, który upolował teraz, który chciał upolować, że tak powiem, to jedynie taki jak ten, tylko tyle, że SK. Dlatego to jest jedyny, który chcę teraz upolować statek, którego mam nadzieję, że się tak szybko nie uda, bo to jest trochę roboty potem z załatwianiem sobie wszystkich technologii do niego. Tutaj mam dalej ten paskudny osad nieprzetworzony cały, bo ja sobie byłem na frachtowcu i go przetwarzałem samemu. Jak mówiłem na odcinkach, was nie będę tym męczył, sobie z powrotem na frachtowiec to, co mam przy sobie, przeniosę, żeby sobie teraz z tej ekwipunku nie zawalać tym. Dokładnie, tak mam trochę zawalony ekwipunek wszystkim. 15 co tu wywalę. Tlenu mam sporo. Co przeniosę do tego duży ekwipunku, gdzie sobie trzymam różne zapasy. Co zostawiam, bo to sobie przetworzę. Kupon obronny chyba dałbym sobie tutaj, dokładnie. Chyba dostałem, no, do robienia tego zadania. Tego, no, z tą przesyłką. Mam jeszcze jakieś tutaj zadanie. To czy to będę musiał tutaj ten? A, no to mam po prostu wrócić. Ja mam wrócić do formy życia w ogóle. Ja nie wiem, ja pamiętam, czy ja to brałem u formy życia. Ja to brałem chyba u brokera normalnego. Okej, tutaj mamy wrócić na stację kosmiczną, a jak do formy życia to... Aha, w innym układzie, dobra. Uuu. Uuu. Ale fajny, ładny. Ładny, ale słaby. <laughs> Nazwa pasuje Gifuga skrzydła. No faktycznie ma takie fajne skrzydła. Fajnie wygląda bardzo. Ze względu na wygląd bym go wziął. Chociaż ten też nie jest zły, ale to nie chodzi o wygląd. Tylko chodzi o to, co statek ma do zaoferowania samym sobą, że tak powiem. W ogóle to tutaj udało mi się upolować w układzie, który nie jest ani bogaty, ani nic, nie? Ty patrz. Patrz, no prawie że identyko jak mój, ale ten może być kozak. Patrząc na to, że jest jeszcze większy od mojego.
Słabszy jest. Klasa C, mniej pól. Czekajcie, porównajmy se. No patrzcie, ja mam dużo więcej pól, bo 48. Ile ty masz technologicznych? Ty masz tutaj 7 technologicznych. Kurczę. A bydle większe od mojego. To się spodziewałem, że będzie mocne. Chociaż i tak jest niezły. Jakbym taki na przykład natrafił, nie wiem, na przykład jak w formie rozbitego statku, który mogę wziąć za darmo, to ja bym tak, no, któryś z tych moich, co tam mam, wymienił. Tam mam tam kilka takich uszkodzonych, całkiem niezłych, z czego dwa to nawet takie, nie, przepraszam, jeden, z czego jeden to jest taki całkiem niezły eksplorator. Nie zajmuję się ich naprawami, bo je trzymam, nie wiem, sobie tylko po to, żeby je może potem na jakieś lepsze wymienić, jak są. Tylko tyle, że ja zazwyczaj, jak chodzi o wymienianie, to najczęściej na stacji kosmicznej znajdę, na stacji kosmicznej sobie nie wezmę innego statku chyba. Chyba. Czekajcie. Ale raczej nie da się. Czy da się, a ja nie wiem. Czekajcie, zobaczę, bo potem będziecie mi pisać, że da się. To jest niezła opcja, jak taki jakiś fajny... Patrzcie, mój frachtowiec widać. Wiesz, inny statek. Mogę na przykład to wezwać? Nie, nie muszę tutaj wylądować, no właśnie. A już myślałem, że będzie się to... Ty patrzcie, jaki śmieszny. Jeszcze takie skrzydła ma śmieszne. Zobaczmy sobie. On raczej nie będzie jakiś dobry. Ale ja sobie lubię patrzeć na te statki, jakie są. 28 pól, no to słaby dosyć. Nie powiem. Tak trochę szajsem zalatuje. Ten to w ogóle. Chociaż czekajcie. Dawno nie patrzyłem na wahadłowce. Ale ja wiem, że one nie są dobre. 25 pól, ale on jest i tak niezły. Jak na wahadłowcach. Te statki takie typowe złomy wyglądają. Moim zdaniem. Chociaż miałem kiedyś sam taki chyba statek jeden. Albo nawet więcej. Ale miałem. Okej, wszedłem misję sobie tutaj, znaczy nagrodę sobie przyszedłem odebrać. Okej, 147 nanitów za dostarczenie przedmiotów to jest bardzo fajne. Ja nie pamiętam, czy ja tutaj w tym układzie mam coś jeszcze, co bym chciał kupić z technologii, więc chodźmy sobie zobaczyć jeszcze od razu. Mamy... A, jeszcze odcinek jest krótki. Ten fajny wygląda. Proszę, nie odlatuj, proszę, proszę, nie odlatuj, chcę cię zobaczyć.
Chcecie zobaczyć, bo jesteś bardzo ciekawy. Uuu, niezły. I tak nie jest lepszy, ale jest niezły. Wiadomo, mniejsza wartość. Ile tutaj masz? 7. Fajny, tylko... No, tylko po prostu... Słabszy. Mówię, jakbym mógł wezwać inny statek, niby mógłbym polecieć i wymienić we frachtowcu, one tutaj wiem, że krążą te statki, ale nie będę specjalnie to czasu marnował, zresztą nie będę też jednostek marnował, bo on 40 tysięcy kosztuje. Zresztą 40 tysięcy milionów, znaczy. Ja mam niby te 82, ale to i tak jest mało, bo miałem dużo więcej. Dobra, zobaczmy, czy ja tutaj coś jeszcze chciałem kupić, czy nie. <clears throat> Czy tutaj coś jeszcze było? Moduł hipernapędu, ale to sobie kupiłem. Właśnie tutaj działko fotonowe i silnik pulsacyjny. Ty, ale sporo mi tutaj brakuje. Typie. Do jednego i do drugiego. Musiałbym jeszcze to wyzwanie sobie zaliczyć. Ale w sumie tak, pulsacyjny mam, ale mogę sobie w sumie mieć dwa ulepszenia. Mogę to i to, nie? Tam pozbieranie nanitów to nie problem, tylko trochę czasu, nie? W sumie mam jeszcze technologię z tamtego układu, kurde, ja mam tutaj tyle do roboty. Po prostu nie miałem czasu jak znaleźć, żeby pograć. Mam jakieś paliwo w hipernapędzie tutaj? Nie mam. Bo tutaj mamy wydajność większą. Ja bym sobie takie paliwo zrobił, tutaj bym sobie frachtowiec zostawił, żeby był jako taki punkt orientacyjny. Okej, nie zrobię ani antymaterii, ani tego. I tutaj nie da się postawić tego rafinatora. Lecimy na frachtowiec. Tak, bo ja tutaj frachtowiec chcę zostawić jako taki punkt orientacyjny. Nie chcę z całym frachtowcem sobie lecieć od razu. Tylko niech on tutaj będzie. Frachtowiec i moja mała flota. Będę już, jak już tam co ogarnę z tym, to może się zajmę flotą. Bo w sumie bazę mam za sobą, chociaż mam jeszcze plan trochę tą farmę poulepszać. I mam jeszcze plan sobie do wydobywania innych surowców zrobić, nawet do miedzi jakieś. Zwykłe i do tych takich lokalnych surowców typu, no nie wiem, dioksyd, fosfor, amoniak, nie? Jeszcze do takich będę chciał położyć takie mini placóweczki, bo to bardzo, bardzo jest pomocne. Co do tego kadmu to sobie mówię, bo ja go nie miałem ani w tym, tutaj w magazynie. Co do kadmu to sobie samemu to ogarnę, sobie tam właśnie do placówki polecę i właśnie po te placówki trzymam na takie sytuacje, żeby móc się do nich tepnąć I no na przykład ten surowiec jak potrzebuję, sobie po prostu wziąć. Bo ja tam staram się wtedy po zabraniu doładowywać z powrotem te no jednostki wydobywcze. Dobrze. Dajmy to, potrzebuję pył ferrytowy do pojemnika. I tu mi skoncentrowanego węgla zabrakło do antymaterii. Też chyba będę miał. Jak nie, to sobie go zaraz skoncentrujemy. Mam trochę, ale wystarczy. Więc robimy to, robimy to i robimy to. Ładujemy ze statku. Wystarczy. Na dwa warpy raczej wystarczy, bo mam to. Więc powinno. Ja sobie w tym czasie tutaj trochę zacząłem powiększać. Tutaj chcę dać dookoła średnie rafinatory jeszcze. One są dosyć drogie, bo galarety diwodorowe 5, które no wymagają trochę zbierania diwodoru. Ja sobie tutaj te dam, żeby sobie pracowały rafinatory z tymi już co przetworzyły. Widzicie, jak to wygląda? I po tym etapie będzie można już z tego zrobić nanity. I widzicie, to się robi bardzo długo. Widzicie, jak to się powoli robi, jak jest tego taka ilość. Ale to jest zawsze jakiś sposób na pozyskanie nanitów. Niby czasochłonny, ale i też trochę hajsu wymaga, ale jest dobry. Po prostu. Jest dobry i ja tak będę robił. Jak takiej ilości można takich przedmiotów kupić na stacji kosmicznej. Chociaż szybszy jest pugneum, ale nie zawsze pugneum jest w takich ilościach dostępne na rynku, że tak powiem. To czasami są takie rzeczy, ale czasami nie ma albo tego, albo tego. Trzeba chyba po prostu układ trafić dobry, gdzie takie rzeczy będą. Chociaż to może być często, bo to jest śmieć, nie? Jakby, niby. Ale to można przetwarzać. I można z tego już właśnie coś konkretnego zrobić, czyli nanity. Mam na tyle mało tych rafinatorów, że muszę tak to robić po kolei. Potem jak już będę zrobione nanity, to będę kolejne fazy tego wrzucał, że tak powiem. I dobra, to mamy. Lecimy stąd, lecimy sobie zaliczyć misję. Zawsze to są też nanity. I sobie jakieś myślę, że weźmiemy. W sumie mógłbym tutaj zobaczyć, jakie misje mamy w stacji zleceń galaktycznych. Czy coś na nanity mamy. Mam tutaj. Przeskanuj 18 stworzeń. To jest... To może być dobre. Patrzcie, 239 nanitów. To jest bardzo dużo. Ja sobie zaakceptuję. Okej, weźmy to. Niby trochę jest tych zwierząt do przeskanowania, ale to jest kwestia znalezienia kilku planet z życiem i skanowania.
Przy okazji jakieś jednostki ze skanowania wpadną. Więc same korzyści. Myślę, że tego nie będę robił na odcinku, se samemu tego to zadanie porobię. Myślę, że dzisiaj zrobimy tylko to, że pójdę tą misję zaliczyć i kupimy to ulepszenie. Myślę, że do działka sobie kupimy. Czy mam już jakieś do działka? Mam! Czyli już bym miał wtedy i po dwa do działka, i po dwa do tego, ale myślę, że możemy wziąć spokojnie do działka. Będę tak mniej więcej starał się po dwa takie ulepszenia w miarę możliwości, takie te, no powiedzmy legendarne dawać. Dobra. Dobra, to gdzie jest ten układ, do którego mam polecieć? A on jest tutaj. No tak. Oczywiście tutaj też mam jakieś technologie do kupienia. Ale myślę, że se i tak jeszcze wrócimy do tego, gdzie byłem. <clears throat> Bo są po prostu fajne rzeczy. Zostanie tylko ten, potem mi zostanie tylko ten silnik pulsacyjny i z tego układu będę miał wszystko. Wtedy jeszcze wrócę do tego, gdzie teraz lecę, nie? Bo jeszcze mi tutaj jakieś zostały, pamiętam, technologie. I potem będę ewentualnie po innych latał i się zatrzymywał gdzieś, gdzie będą lepsze, nie? Żeby sobie te nanity zbierać i tak w kółko, dopóki sobie nie wymaksuję statku, że tak powiem. Bo coś czuję, że ten statek będę miał przez bardzo długo. Już. Bo po prostu czuję, bo ciężko jest znaleźć lepszy. Lepszy to jest nie z klasą S. Okej, wróć do formy życia. To jest na planecie, dziwne. Ja to brałem normalnie od brokera. Ale dobra. To lecimy. No nie, to jest na tej planecie, gdzie nas strażnicy nie lubią. Załatwimy to szybko, bez zaczepiania ich. W miarę możliwości oczywiście. Bez zwracania na siebie uwagi, że tak powiem. Dobra, to lecimy. Okej. To wracamy do formy życia. I stąd lecimy. Wracamy do takiego układu, bo nam kupić technologię i tam zostanie nam jeszcze jedna. Też taka naprawdę bardzo dobra. No i dobra. Dobra, chodźmy tutaj szybko do niego, bo zimno na dworzu. Czy tutaj masz jakieś ciekawe narzędzie? Widzę, że dosyć słabe będzie, bo małe, ale zobaczmy. A weź, 7 pól. Zresztą nie wiem, czy narzędzie można lepsze niż ja mam trafić. Ale zawsze też patrzę. Okej, zgłoś powodzenie.
Gek świergocze podekscytowany. Daje mi nagrodę wypełniając tym samym naszą mowę, Boże. Troszkę późna pora, to mi się, no, to czytanie takie słabo. Czemu 12 nanitów? Aha, bo chyba z tego. Chyba dostałem więcej. Ile miałem? Tak. Co tak coś taki dziwny dźwięk wydaje. Nieważne. Aha, dobra, bo miałem chyba 200 coś. Dobra, nieważne. Wracamy. Aha, archiwa komputera bazy to se samemu robię, bo ja jeszcze tak tego nie zrobiłem w związku fabularnego. Tego po nexcie, a tu już tyle czasu gram i tyle gram. Ale dobra, nie skupiałem się na nim, okej? Ja sobie go robię samemu, w miarę możliwości. Dobra, wracamy tutaj, gdzie mamy nasz okręt główny. To jest niby jedna planeta tylko, tamta z księżycem, ale dobre technologie są, więc to się chwali temu układowi. <laughs> To wracamy sobie do niego. Może znowu będzie bitwa, bo tam lubią, no widzę, tam spory konflikt jest. Jakby była bitwa, to ja bym chętnie wziął udział, bo można zawsze chociażby z piratów na magnesowany ferryt, którego też potrzeba często bardzo dużo. To jest akurat dobre. Spoko sposób pozyskiwania. Jak jest bitwa, to pamiętajcie brać udział ze względu na surowce, <laughs> które można dostać. No i w sumie też ma tylko chromatyczny. Dobra. Jesteśmy chyba, nie ma żadnej bitwy. Tak, nic się tu nie dzieje. Słuchaj, nie ma żadnej bitwy, bo mój frachtowiec tutaj pilnuje. To jakby miała być bitwa? On by nie pozwolił. <laughs> Nie no, żartuję. Tak, i myślę, że już jak będę miał ten statek zrobiony, te mini bazy, takie te wydobywcze, to myślę, że chyba wtedy się zajmę tak na poważnie flotą moją. Można mieć chyba 30 statków w flocie. Flotą, ulepszaniem jej, czyli no, robienie ekspedycji i tak dalej. Jak najbardziej spoko. Więc kupujemy tą technologię. No i to będzie wszystko. Taki lekko krótszy odcinek, ale nagrałem go też późno i od razu mówię, nie montuję, bo po prostu wcześniej zapomniałem o tym odcinku, naprawdę. Tak to on by był dużo wcześniej, naprawdę, ale po prostu zapomniałem, <laughs> wybaczcie mi. Dalej mnie nie będzie stać, co nie? Bo to za 400 aż. Ja pierdzielę. Może frachtowiec w sumie zrobił te.
To jest znowu ten statek z tymi skrzydłami. Jest pewnie ten sam, czy tam podobny, ale zobaczmy go. Nawet się nazywał, widziałem tak samo. Tak, ten sam, chociaż chyba klasę ma inną. Ten raczej też, bo one tutaj, patrzcie, one tutaj latają. Też takie same te statki. Tak, to jest ten sam. Nie ma co patrzeć nawet. Chociaż ten jest interesujący i nie pamiętam, czy go sprawdzałem. Sprawdzimy. Złóż ofertę. 38, no to z czym do ludzi? Dobra. Lecimy na chwilkę, bo już może się zrobiło ta pleśń uciekająca. Myślę, że ona się już będzie szybciej na nanity przerabiać. Tak mi się wydaje chyba. Zresztą to nie jest wtedy skala 1 do 1. To nie jest tak, że ja dostanę nagle miliony nanitów. Nie. Nie pamiętam, jaka tam jest skala, ale pamiętam, że no jest mniejsza. Na pewno nie 1 do 1, <laughs> bo to byłoby za proste. Chyba z niczego nie można dostać 1 do 1 nanitów. Byłoby za łatwo, nie? Wiadomo. Dobra. Chodźmy zobaczyć, czy rafinatory skończyły. Tak, widzę, że skończyły, bo się świecą na zielono. Spoczko. Zobaczymy, ile to będzie się robić. Bo chwilkę to mogę poczekać, ale jak będę miał czekać długo, to nie ma sensu wtedy. Dobra, zobaczmy, ile się będą takie nanity z takiej uciekającej tej robić. Okej, chyba dosyć krótko. Tak, szybko. Tak, to jest 5 do 1, czyli patrzcie, z 250 zaledwie 50 nanitów zostaje. No to sądziłem, właśnie tak sądziłem, że będzie to podobnie wyglądało. Ale dobra. Jak ja będę wrzucał w tym czasie, to one będą robiły, więc za chwilę będzie można odbierać je. I to już raczej wystarczy i wtedy będę mógł sobie tą jedną technologię chociaż kupić. Tak mniej więcej tą jedną technologię na odcinek się udaje. Jak zauważyłem. Chociaż nie pamiętam, czy w ostatnim się udało. W sumie. Okej. Okej. No i jeszcze ten tutaj. Rafinator. A, z tego to ja w ogóle tego żywego szlamu nie przerobiłem, bo go przeoczyłem. No, trudno się mówi. Niech on chociaż to se robi. Dobra, ten będzie zaraz kończył, mi się wydaje, czy nie? Tak. Czy ja tak mniej więcej po kolei poodwiedzam, już będą miały gotowe wszystko.
Przecież ten ma 80. No tak, bo tej chwilę pogadałem przy tym. <laughs> To przy tym wystarczy poczekać, one będą miały podobnie. Dobra, wiem, że da się kopiować itemy w tych rafinatorach, ale nie będę tego robił. Nie lubię za bardzo glitchować gier. No, come on, róbcie. Ile ty masz? 90. Dobra. Normalnie. Niezły sposób nawet. Po 50 nanitów z jednego tego staka, że tak to nazwę. Więc nieźle. Ile już mamy? 591, to już będzie ponad 600 nanitów. I tak to nie wystarczy na obie technologie, bym musiał mieć tam chyba aż 900 około. Jak nie więcej, żeby wystarczyło na te obie. Tak, mamy 641 nanitów. Pięknie, więc lecimy sobie tę technologię tam kupić i wtedy zakończymy odcinek, więc jednak nie jest taki krótszy. Myślę, że w sumie dolecimy to raz dwa, bo jesteśmy obok stacji, nie? Ale wiecie. <laughs> Więc odcinki dosyć podobne, bo latamy po prostu, jakieś misje robimy, jakieś nanity właśnie przetwarzam i kupuję ulepszenia do statku. Ostatnie, jak zobaczycie, ostatnie odcinki się kręcą wokół tego, że tak powiem. Ja mam nadzieję, że wam się mimo wszystko takie odcineczki podobają. A właśnie, walnąłem własny frachtowiec. Tak, to jest, trzeba być mną. Dobra, lecimy. Lecimy kupić. To będzie wtedy na tyle. Dobra. I do działka miałem kupić, dokładnie. Zamontujemy sobie od razu. No i mamy. Co on nam tutaj da? Takie obrażenia plus 9 to bardzo dobre. Rozproszenie ciepła plus 3 i szybkostrzelność. Aha, obydwa zwiększają obrażenia, więc będziemy mieli już o wiele sporsze, tak. Będziemy mieli o wiele lepsze już obrażenia z naszego takiego głównego działka. Myślę, że do działka typowo już nie będę dawał nic więcej, jeżeli chodzi o ulepszenia.
Wiem, powiecie zaraz, że kurde, napycham statek technologią, nie będę miał miejsca na ładunek. Będę miał, bo będę miał, no tutaj pomiędzy tymi to jest więcej, bo tu jeszcze jakaś klasa C doszła, ale ona ze względu na to, że rozpraszanie ciepła ma naprawdę fajne. Tutaj też raczej do rakiet nie będzie nic więcej. I myślę, że jest jakaś jedna albo dwie do tego. I też z tymi niby te jeszcze dojdą, ale ja w statkach tak za bardzo nie magazynuję, jedyne co magazynuję to paliwo startowe. Więc ja statków używam do latania, nie do magazynowania. Do magazynowania mam frachtowiec i bazy. Ale dobra. To było tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie oczywiście tą łapeczkę w górę. I co, trzymajcie się i cześć do następnych odcinków. Hej, hej.